Ribbentrop-Mołotow. Dołączyły do tego wojska sowieckie, wojska Stalina i pokonały polską armię. Polska została zniesiona z mapy, Polska była okupowana od strony zachodniej przez hitlerowskie Niemcy, a od strony wschodniej przez sowiecką Rosję i dzisiaj Rosja wraca do swoich imperialnych planów, do swoich imperialnych ambicji i znów staje się zagrożeniem dla świata, musi zostać zatrzymana.
Panie prezydencie, jak pan odebrał, jak pan reaguje na to, co wydarzyło się przy granicy polsko-białoruskiej, na kwestie związane z aresztowaniem polskich żołnierzy, z kuciem ich kajdankami?
Proszę Państwa, to jest sprawa bardzo bulwersująca, zważywszy też na to, że w ostatnim czasie nasi żołnierze tam właśnie przy granicy szereg razy byli zaatakowani przez napastników właśnie ze strony białoruskiej. Natomiast bulwersujące jest po pierwsze to, w jaki sposób doszło do zatrzymania polskich żołnierzy, de facto ich aresztowania, bo z tego, co dzisiaj wiemy, żołnierze zostali zatrzymani przez żandarmerię wojskową, zakuci w kajdanki. Było to bardzo ostre zatrzymanie. To jest bulwersujące, bo to są dzisiaj obrońcy granic Rzeczypospolitej, ci żołnierze. Ci żołnierze pełnią służbę niejednokrotnie w bardzo trudnych i nieprawdopodobnie wyczerpujących psychicznie warunkach, w związku z czym dodatkowo takie potraktowanie tych żołnierzy, którzy bronią naszych granic, którzy pełnią trudną bardzo służbę w trudnych warunkach, no jest bardzo bulwersujące i jest to sprawa, która absolutnie musi zostać wyjaśniona. Dlaczego w ogóle zastosowano aż tak daleko idące metody? Bo to są dwie różne kwestie. To, co stało się na granicy i to, w jaki sposób ci żołnierze zostali zatrzymani. Oczywiście wydarzenia na granicy rzeczywiście miały miejsce. Najprawdopodobniej jest tak, że rzeczywiście żołnierze otwarli ogień, że miały miejsce wystrzały i jak w każdym przypadku, kiedy taka sytuacja następuje w okresie pokoju, sprawa powinna zostać wyjaśniona. Ale dlaczego wobec żołnierzy zastosowano tak daleko idące środki przymusu, no jest kwestią bulwersującą i musi to zostać wyjaśnione, a jeżeli zastosowanie takich środków przymusu było nieuzasadnione w tym przypadku, muszą zostać wyciągnięte absolutnie zdecydowane konsekwencje, bo w tym momencie honor tych żołnierzy z całą pewnością został naruszony i taka sytuacja ze strony żandarmerii nigdy nie powinna mieć miejsca, ani ze strony żadnych innych polskich służb. Więc to jest pierwsza sprawa. Druga sprawa to jest wyjaśnienie tego zdarzenia. I tu, proszę Państwa, no, coś, co dla mnie jest ogromnie bulwersujące, a mianowicie, proszę Państwa, ta sytuacja, te strzały na granicy miały miejsce 2 miesiące temu. Z tego, co dowiedziałem się, miały miejsce w marcu. Dlaczego nie było na ten temat żadnej informacji? Dlaczego ja, jako zwierzchnik Sił Zbrojnych, ani Biuro Bezpieczeństwa Narodowego nie byliśmy o tym poinformowani? Czy była jakaś próba ukrycia tej sytuacji, czy To była jakaś próba zamiecenia tej sytuacji pod dywan przy jednoczesnym takim potraktowaniu polskich żołnierzy. No jest to rzeczywiście ogromnie bulwersujące i ta sprawa musi zostać wyjaśniona, bo nie można tolerować czegoś takiego, że taka informacja zwierzchnikowi Sił Zbrojnych i osobom odpowiedzialnym za bezpieczeństwo Polski nie jest w odpowiednim czasie natychmiast udzielana, bo proszę pamiętać o tym, że w takich sytuacjach między innymi także i ja czuję się odpowiedzialny za to, żeby zapewnić polskim żołnierzom ochronę. To jest także rola zwierzchnika polskich sił zbrojnych. Nie tylko to, żeby domagać się od żołnierzy, żeby wiernie służyli ojczyźnie, żeby dobrze wykonywali swoje obowiązki, ale również to, żeby w sytuacjach trudnych zapewniać żołnierzom ochronę. Ale to jest możliwe tylko wtedy, kiedy ta informacja do zwierzchnika Sił Zbrojnych dociera. Jestem tą sytuacją ogromnie zbulwersowany i powtarzam jeszcze raz. Jeżeli użycie środków przymusu wobec polskich żołnierzy, którzy stali na straży polskiej granicy, było nieuzasadnione, absolutnie muszą zostać wyciągnięte z tego zdecydowane konsekwencje. Nie mam co do tego żadnych wątpliwości, natomiast cała sprawa musi zostać w szczegółach wyjaśniona i mam nadzieję, że w najbliższym czasie zostanie wyjaśniona. Ja nie wiem, co było powodem ukrycia tego. Nie wiem, czy kampania wyborcza, która w tej chwili się toczy, czy jakiekolwiek inne powody tutaj miały miejsce, że rządzący ukrywali ten fakt, że nie informowali o tym ani zwierzchnika Sił Zbrojnych, ani opinii publicznej. No jest to sytuacja absolutnie nie do przyjęcia. Poza tym, proszę Państwa, w maju tego roku, dokładnie 2 maja, ja złożyłem do Laski Marszałkowskiej prezydencki projekt ustawy o działaniach organów władzy państwowej w sytuacji bezpośredniego zagrożenia bezpieczeństwa państwa. Między innymi są tam przepisy dotyczące właśnie obecności wojska na granicy w takich sytuacjach, specjalnego statusu, jakie polskie wojsko powinno mieć w takiej sytuacji, gdy właśnie wspiera w uzasadnionych przypadkach obronę granicy, że będą to specjalne kontyngenty, które będą tam przebywały na specjalnych zasadach w oparciu o własne przepisy. Dzisiaj żołnierze, którzy są i którzy wspierają na granicy, działają w oparciu o przepisy dotyczące Straży Granicznej. Chodzi o to, by mieli swoją specjalną regulację, bo taka regulacja dzisiaj jest potrzebna. Powtarzam jeszcze raz, od miesiąca ta ustawa leży w Sejmie, jeszcze się nią nie zajęto. Podobno pierwsze czytanie tej ustawy ma być realizowane w przyszłym tygodniu. Uważam, że wobec istniejącej sytuacji, wobec ataków na polskich żołnierzy, które w ostatnim czasie miały miejsce, gdzie żołnierze zostali poranieni i wiem, że jeden żołnierz znajduje się w tej chwili w sytuacji bardzo tragicznego, dramatycznego zagrożenia dla życia i zdrowia.
jego po tym zranieniu. W związku z powyższym uważam, że po pierwsze te przepisy są potrzebne w tempie jak najszybszym i mam nadzieję, że cała scena polityczna tutaj stanie na wysokości zadania i te przepisy rzeczywiście jak najszybciej zostaną uchwalone, też przy współpracy z Ministerstwem Obrony Narodowej, bo, co chcę podkreślić, zgodnie przygotowywaliśmy i konsultowaliśmy ten projekt i Ministerstwo Obrony Narodowej też ma tutaj swoją ważną rolę do wykonania i wierzę w to, że zostanie to umożliwione przez wszystkie strony sceny politycznej, przede wszystkim przez dzisiejszą większość parlamentarną, bo wiadomo, że każda ustawa jest przegłosowywana większością, więc to jest niezbędne, to po pierwsze. A po drugie, proszę Państwa, wobec tego, co dzieje się w związku z tym w ostatnim czasie i w ostatnich miesiącach na polskiej granicy, zdecydowałem o zwołaniu Rady Bezpieczeństwa Narodowego. Nie chcę tego robić teraz w okresie kampanii, bo jest mnóstwo emocji i sytuacja jest rzeczywiście bardzo gorąca, ale w poniedziałek będziemy już po wyborach i chciałbym, żeby po południu, zwołam ją najprawdopodobniej na godzinę 16, odbyła się Rada Bezpieczeństwa Narodowego, co z góry podkreślam i liczę na to, że przedstawiciele wszystkich stron sceny politycznej będą obecni, bo wymaga to przedyskutowania i w aspekcie przepisów, które muszą zostać przyjęte, które są potrzebne polskiemu wojsku, i w aspekcie tej sytuacji, o której właśnie się dowiedzieliśmy, że miała ona miejsce na polskiej granicy. No, wspólne pochylenie się nad tym, przedyskutowanie tych spraw jest absolutnie konieczne. Ja nie zwołuję Rady Bezpieczeństwa Narodowego często, bo nie chcę z jednej strony nadużywać tej instytucji i zwoływać ją w sytuacjach błahych, bez powodu. Zwołuję ją tylko wtedy, kiedy powody są, po to, żeby się pochylić z przedstawicielami wszystkich ugrupowań nad sprawami najważniejszymi. Ta sprawa na tyle nabrzmiała, jest w tej chwili na tyle poważna, w tak istotnym stopniu dotyczy naszego bezpieczeństwa i w tak istotnym stopniu dzisiaj skupia uwagę opinii publicznej i jest tak ważna w tej chwili dla bezpieczeństwa Polski, że uważam, że jest to absolutnie właściwy moment na to, byśmy się wszyscy spotkali. Pewne kwestie związane po pierwsze no właśnie z tymi przepisami ustawy, które muszą zostać uchwalone, po drugie z tą sytuacją na granicy i kwestią wyjaśnienia, dlaczego tak zostali potraktowani polscy żołnierze w tak bulwersujący sposób, bo dzisiaj chyba cała opinia publiczna w Polsce jest zbulwersowana tą sytuacją i z całą pewnością ludziom po prostu są należne wyjaśnienia, a jeżeli żołnierze zostali tak potraktowani w sposób nieuzasadniony, to należą się im zdecydowane przeprosiny i o tym na pewno z całą pewnością musimy w gronie najpoważniejszych polityków decydujących o sprawach kraju i o przyszłości kraju porozmawiać. Dziękuję bardzo.
Zbulwersowany, poirytowany, proszę Państwa.